Majorka budzi się do życia, budzimy się i my. Pełni energii, zaczynamy nowy dzień. Idziemy trochę pozwiedzać jeszcze.
W ogóle to wszystko fajnie wygląda, nie? Tam jakaś taka strzecha taka na dachu, taki robi klimat jakiś tropikalny.
Strecha, no. Jest mega gorąco, ale tak mega naprawdę, nie?
Super.
Powoli nie do wytrzymania się robi, a jest dopiero 10:00. My jesteśmy po śniadaniu, także nie szukamy żadnego jedzenia, bo mamy hotel ze śniadaniem, swoją drogą bardzo smacznym.
Pełne brzuszki, idziemy eksplorować. Wszystko się mniej więcej otwiera około 9 codziennie, także wcześniej nie ma tutaj czego szukać. I tu jest taka imprezowa dzielnica. I zgadnijcie, gdzie oni mają hotel. Nawet zgadnijcie. No tutaj, tylko że to jest tył naszego hotelu. Ale wieczorem tu przyjdziemy, zobaczymy, jak to wygląda, nie? Pochodzimy.
Mamy plan na jakąś fajną kolację w doborowym towarzystwie, bo jedziemy za 2 godziny na lotnisko po moją siostrę.
<laughs>
<laughs> Także będzie to rodzinny, urodzinowy wyjazd. W międzyczasie jeszcze jedziemy do jakiegoś miasteczka, już nie pamiętam nazwy, później wam powiemy, będziemy jeździć tak, jechać na targ spożywczy.
Na targi, tak?
Bardzo popularne tutaj są w wielu miejscowościach codziennie tak naprawdę. Także sprawdzimy sobie później mapę, nazwę, wszystko wam pokażemy.
A targi to jest coś, co my bardzo lubimy, bo tam będzie jedzonko, <laughs> ciekawe produkty lokalne.
Jeszcze dobrze z hotelu nie wyszliśmy, a już wzbudziliśmy zainteresowanie.
Tak, 50% chce pan z recepcji znaleźnego.
No nie wiem, nie wiem, przemyślimy to.
Jeszcze z drugiej strony.
<laughs> A wędeczka, tak, oczywiście. Zobaczymy, kiedy będzie na to czas. Na razie idziemy po samochód. Nawet się nie zgubiliśmy. A zaparkowaliśmy samochód pod kościołem. Jesteśmy w miejscowości Santanyí.
Jeszcze raz.
Idziemy na 15-minutowy koncert organowy do zabytkowego kościoła, a później idziemy na ten targ spożywczy, o którym wam mówiliśmy. No i wszystko zrelacjonujemy oczywiście. No powiem wam, że jest ogień tutaj, tu się nawet nie da przejść, czyli to jest coś, czego my nie do końca tak lubimy.
Ale za to jedzonko zaczyna się pojawiać. Zobaczcie te chlebki. Łohoho. Ale by chrupnął. Tylko szkoda, że zjedliśmy tak duże śniadanie. Pizzóweczki. Że tak duże śniadanie zjedliśmy w hotelu. Ale piękne pomidory, no. Jakie mięsa. Zarąbiste.
To co lubimy, deski z drzewa oliwnego.
Piękne. Mhm.
Super, naprawdę piękne wyroby.
Fajne te moździerze. I co, podoba ci się wycieczka?
Pewnie ciepło.
Ciepło, no.
Bardzo fajne miasteczko, podobało nam się.
Tak jest.
To był taki chwilowy przystanek, a teraz mamy do odebrania ważną przesyłkę z Palmy.
No, czas nas goni, także oj, zbieramy się na lotnisko po Uleńkę.
Jedziemy. Tak, jedziemy do Palmy. Ale byśmy tutaj mieli miejsce do parkowania. Ile kamperków stoi.
Ale wszystkie hiszpańskie. Chociaż widzieliśmy jednego Anglika.
Widoczek takim.
Jest polski.
Jak my komicznie chodzimy, to głowa mała, tak się załatwiliśmy, nogi nas tak bolą.
Wczoraj na tym spacerze.
I to mamy komplet. Ja mam łydki, ty masz uda, tak?
Uda, no.
A że kompletne nogi załatwione. I zwiedzamy nasze ulubione galerie sztuki spożywczej. Ale żarełko, no.
O, kanapki gotowe.
Ja też chyba zjemy po kanapeczce przed obiadem, co? <laughs> Ale pyszności, co? Wszędzie. Zobaczcie, to jest w sumie ciekawe. Z każdego rodzaju ryby, puszeczki. W różnych smakach, w różnych dodatkach.
Muszelki, nie?
Tak, muszelki, czegoś takiego u nas nie ma, zobaczcie. Na sobie przed wyjazdem kupimy kilka takich smaczków.
Dla spróbowania, no.
Takie coś, o. Zepsułem. Ale jest tego mnóstwo, zobaczcie, wszystkie rodzaje ryb. Tuńczyk. Oliwkowe chrupki ktoś sobie kupił.
No, kanapeczki.
I mamy kanapeczki, takie bagietki małe, jedna z serem, a druga z szynką.
Tylko z szynką.
I ona po euro 95. Niedrogo. Ja mam z serem i z szynką. Ty masz z samą szynką, nie?
Mhm.
Niby bułka, a jest tak przepyszna, tak chrupiąca i świeżutka. No po prostu bajera. I wyjechaliśmy z Palmy. Zabraliśmy przesyłkę
Prosto z Polski.
i przyjechaliśmy w okolice Palmy, żeby coś zjeść, bo w sumie bagietka nam nie wystarczyła. Nie, to już było chwilę temu, dlatego.
Tak, za mało. Mhm, tak.
Także zaraz zobaczycie tutaj, jak stół się będzie uginał w pysznościach.
Jest i ona.
Jestem i ja.
Moja Sisi. Cieszysz się?
Bardzo.
Fajnie, nie? Ciepło?
Czekałam pół roku.
Ile było w Polsce stopni?
<laughs>
19.
19, tu jest 34 teraz. To jest życie, co?
Mój kraj.
<laughs>
No, my to po prostu jesteśmy w swoim po prostu klimacie.
W żywiole, tak.
No, to prawda.
I zaczynamy.
A ty nie lubisz gorąca, bo ty jesteś z grudnia, my jesteśmy z sierpnia.
Ja już lubię.
I wjechała paella numer 2.
Restauracja ma 4,6 na 5, także nadzieje są ogromne.
Nie to co wczoraj.
Nie to co wczoraj. Wczoraj miała 2 na 10.
<laughs> Jaki werdykt?
Czuć owoce morza, no.
Jak Makłowicz.
To jest paella.
A tutaj co mamy? Bagieteczkę z pomidorkiem, z szyneczkami, z serem.
Kanapeczka. A i oliwki.
Ja odchudzam się. Żartowałam, wcale się nie odchudzam. Są to chyba przegrzebki albo...
Tak.
Ale ogonki mają trochę krewetki. W oliwie.
Pojesz sobie tym? 5 kąsków?
<laughs> Będę miała siłę na więcej na później.
To było tak dobre, że połowę mam na sobie. Zarąbiste.
Teraz oficjalnie witamy na Majorce. No i co teraz robimy, Uleńka?
Idziemy na plażę.
Nakładamy bikini.
Idziemy się przebrać w samochodzie i jedziemy gdzieś na plażę.
<laughs>
Zatrzymaliśmy się w kolejnej galerii sztuki dla nas.
I żałujemy, że nie wynajęliśmy studia tutaj, żeby się nie możemy sobie sami gotować.
Jezu. Już tu grzeszyć można.
Mamy muszelki w woreczkach.
Non stop. No. Małe zakupy taktyczne przed plażą. Jedziemy na plażę. I znowu, no nie no, masakra.
Ja mówię, my tutaj musimy, coś na pewno kupimy i do walizki wrzucimy. Przetrwa nam tą podróż.
100%. 100%.
Takiego jeszcze nie widzieliśmy.
No. Ale ceny są, kurczę, no takie bardzo przystępne.
Znaleźliśmy coś dziwnego, ale jest to ten, z Majorki, jest to lokalne. Nie wiem, czy to nie jest jakaś tequila? Kurczę, nie wiem.
Może być, no, ale to z jakimiś trawami w środku, czyli taka nasza żubrówka jakby.
Chyba tak. Ale to ma, patrz, to ma kapsel, a nie, butelkę.
Dobra, wezmę, żartuję.
Take me home, take me on a ride. I got a good feeling about the colors lighting up your eyes. Take me home, take me to the sky. I got a good feeling. Tell me the only thing you are is mine now. Na, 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 na. I got a good feeling. Na, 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 na. I got a good feeling.
Drodzy Państwo, wróciliśmy z plaży do hotelu, ogarnęliśmy się. W sumie posprzątaliśmy też troszeczkę. A tutaj żona planuje co dalej. No i co dalej? No wiadomo co dalej.
Co dalej? No idziemy, słuchajcie, tam. Idziemy w miasto.
No. Idziemy, zgadnijcie co robić? Nie, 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 nie to co myślicie.
Jeść.
Idziemy jeść. <laughs> A taki mamy widok z tarasu. I zaczyna się nocne życie. Pokażemy wam, jak to wygląda w pigułce.
Już nie możemy się doczekać jakiegoś dobrego jedzonka. Sugeruję, żebyśmy poszli w tamtą stronę, bo jeszcze tam nie byliśmy.
Dobra. A propos jedzenia, zobaczcie co wyczailiśmy. Jak w Japonii.
A, to są przekąski w sumie, bo to są przekąski.
A, myślałem, że tutaj faktycznie serwują żeberka z automatu.
Ja też myślałam.
<laughs> O!
Jezu.
<laughs> Ale różne rzeczy serwują tutaj, no. I mamy takie odczucie, że w sumie jeżeli czegoś sobie nie spakowaliśmy, to nie ma problemu, bo w sumie wszystko to można kupić.
Ej, naprawdę, ja żałuję, że wzięłam tyle rzeczy, bo mogłabym się tutaj spokojnie ubrać i już teraz mi szkoda kupować, nie?
Tak. I wcale nie jest drogo, bo na przykład takie kapelusze po 8 euro widziałem, że są. Nie ma wcale takiego wyzysku turystów, także jest całkiem spoko.
Ale jest tutaj serio wszystko. Ciuchy na plażę, sukienki, spodenki, materace, no wszystko, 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 naprawdę.
No, widać za tobą nawet. Są nawet koszyki na grzyby, także naprawdę wszystko można kupić. Jest kolorowo i tak zachęcająco do kupna czegokolwiek, nie?
Tak, i nie ma tutaj takiego badziewia, wiecie, to nie jest taka tandeta.
A to mi przypomina taką siatkę, jak wędkarze muchowi mają ze sobą zawsze. 17 euro.
Dużo tutaj robią takich espadryli i właśnie tych torebek plecianych, które pokazywaliśmy i chciałam sobie kupić właśnie takie buty. Zobaczmy.
Przymierzamy. Fajne.
Nie, raczej większe, ale twarde.
Ale fajne. Twarde? Plecione. Zobaczcie te wyroby. Troszkę pracy schodzi, żeby coś takiego zrobić. Ciekawe. Bibelotów jest mnóstwo, nie?
Mhm. Ale ładne. No i jeszcze są jaszczurki tutaj. Jaszczurka jest symbolem Hiszpanii.
Symbolem wyspy, tak. Hiszpanii całej?
Chyba Hiszpanii, bo na Fuercie przecież też były jaszczurki, nie?
No tak. Oj, to są te kawałki drewna zbierane z plaży.
Dotarliśmy do knajpy.
Zamówiliśmy sobie jedzenie. Ja zamówiłam carbonarę i dostałam taki oto ser do starcia w opakowaniu. Fajny pomysł, co?
Super, naprawdę.
I oliwki.
Taki zestawik elegancki.
Tak.
To patrz, wszystko jest nowe, nie?
No. A ja właśnie pomyślałam. Ależ super. Chcę to.
Tutaj włoska.
Chcę to w swoim domu.
Pojedliśmy okrutnie.
Bardzo. Ja to ledwo chodzę.
Idziemy do samochodu i idziemy na najbliższą plażę poszukać skarbów, bo jest ciemno, nie ma ludzi.
Dlatego mamy tutaj czołóweczkę.
Tak.
Jest tutaj w ogóle bardzo cicho już, nie?
Tak.
Skończyła się ten imprezowy czas i jesteśmy tak jakby po tej stronie, gdzie jest po prostu o wiele ciszej. No i co? Przyszliśmy na plażę.
Mamy pomocnika, to jest Alex.
Cześć, Alex.
Siemka.
<laughs> I co mamy tutaj? Monetkę, tak?
Tak.
50 eurocentów. No i fajnie.
Po przejściu 4 metrów, nie? Mniej więcej z tamtej strony 4 metry, nie?
Tak.
O, kolejny. Coś bardziej żelaznego, ale też są monety żelazne. Oj, coś głębiej, ale to chyba będzie pusz. O, jest kapsel. Dobra. Bierzemy, sprzątamy plażę.
No to dobrze, nam się nie śpieszy, to ja wiesz.
No.
Na piwo już jest, tak?
Tak, no pokaż, co znalazłeś, Alex. Uczymy tutaj chłopaka, jak się szuka.
No i pięknie.
Dwueuroweczka, 10 centów i 50 centów.
No proszę, no to...
A to jest 15 minut szukania.
No właśnie, fajnie.
No nie więcej, nie? No. I tu mamy kolejny sygnał.
Dokładnie.
Kapsel.
Kapsel, no.
Tu jest coś. O!
O.
Widzisz? Co to jest?
50.
50, dobra, ale tu jest tego więcej, komuś się posypało. Jest?
Jest! <laughs>
<laughs> Pięknie.
Euróweczka. Tu jest znowu coś. Widać, że ktoś sobie tu siedział i mu się posypało. Ile?
10 centów.
10 eurocentów, no.
<laughs>
Dobra, zobaczmy, czy coś jeszcze jest ogólnie. To, że będzie z jednej dziury jesteś w stanie... O! Dalej coś jest. Pinpointer by tu pomógł, nie?
Ja mam. Znalazłam.
No.
Znalazłam ja. Haha. 20.
Dobra, zobaczmy, czy coś zostawił ktoś jeszcze. Dalej. I znowu ile? 50?
50. <laughs>
No i patrzcie, to jest cały czas jedno miejsce gnębimy, nie? Dobra, próbuj sam.
Dobra.
Podsumowanie. Liczcie.
1, 2, 3, 4, 3, 4.
Czyli tak 2, 3, 4, 5, 6, 6,50, 7 euro.
Brawo.
Godzinka roboty. 7 euro na godzinę w sumie szału nie ma, nie?
Koniec na dzisiaj, idziemy spać.
Tak jest.